Biorąc pod uwagę rosnące ceny mieszkań, te osoby, które chcą kupić mieszkanie dla siebie, teraz stoją trochę przed takim dylematem, bo zastanawiają się, czy może zaczekać, bo może ten boom w końcu się skończy i ceny może trochę spadną, albo przynajmniej łatwiej będzie coś utargować, a z drugiej strony istnieje obawa, że dalej te ceny będą mocno, mocno rosły, no i być może biorąc to pod uwagę warto to mieszkanie kupić jak najszybciej. Szczerze mówiąc, to jest bardzo duży dylemat, bo trudno przewidzieć, kiedy boom się skończy, ale jeżeli patrzymy z punktu widzenia osoby, która chce kupić mieszkanie dla siebie, a to jest często osoba, która na przykład planuje założenie rodziny, no to wydaje się, że tutaj oczekiwanie może być dość kłopotliwe z tego względu, że nawet jeżeli założymy, że ten boom w najbliższym czasie się skończy, to zwykle jest tak, że zanim te ceny spadną istotnie, to musi minąć przynajmniej kilka lat. Wynika to w dużej mierze z takiego mechanizmu, że jeżeli ktoś sprzedaje mieszkanie już w głowie wyobraził sobie tą kwotę, którą uzyska, to jemu bardzo trudno jest zaakceptować to, że dostanie jednak kwotę mniejszą i te obniżki cen zwykle są dokonywane bardzo, bardzo powoli, więc zanim ta obniżka będzie, powiedziałbym, dość istotna, znacząca, no to zwykle może minąć przynajmniej trzy lata, więc jeżeli ktoś na przykład w najbliższym czasie planuje założyć rodzinę, no to dla niego taki okres oczekiwania, do tego nie ma jeszcze pewności, czy na pewno w takim okresie te ceny spadną, bo nie wiadomo, kiedy boom się skończy, no to w wielu przypadkach jest to trudne do zaakceptowania i właściwie najlepszym rozwiązaniem w takiej sytuacji wydaje się po prostu y, ciągłe poszukiwanie. Ciągle warto rozglądać się za takim mieszkaniem, które spełnia nasze wymogi. Ustalmy sobie jakiś taki budżet, y, w którym, który jesteśmy w stanie wydać na takie mieszkanie. No i jeżeli znajdziemy takie mieszkanie, które mieści się w budżecie i spełnia te nasze wymagania, no to właściwie wydaje się, że czekanie w takiej sytuacji nie jest najlepsze. Ale jeżeli nie znajdziemy takiego mieszkania, no to spokojnie też nie ma co się specjalnie śpieszyć i, i wydawać pie- dużych pieniędzy na jakieś mieszkanie, które naszych wymogów nie spełnia, bo pośpiech w takiej sytuacji nie jest jakimś dobrym doradcą. Na spokojnie najlepiej rozglądać się za ofertami. Jednocześnie też warto odkładać pieniądze z miesiąca na miesiąc, bo nawet jeżeli od razu tego mieszkania nie znajdziemy, no to w międzyczasie wciąż szukamy i odkładamy pieniądze po to, żeby później, nawet gdyby te ceny wzrosły, no to my mamy coraz większe oszczędności, dzięki temu możemy zaciągnąć mniejszy kredyt, także mamy większy wkład własny, więc być może uda nam się wynegocjować lepsze warunki z bankiem. I to, wydaje mi się, jest najlepsza strategia, czyli nie myślimy w ten sposób, czy czekać, czy, czy kupować teraz, po prostu cały czas szukamy do momentu, aż znajdziemy to mieszkanie, które spełnia nasze wymogi, które mieści się w naszym budżecie, a jeżeli go nie ma, no spokojnie szukamy dalej, a jednocześnie odkładamy pieniądze na ten moment, kiedy wreszcie uda nam się to wymarzone mieszkanie znaleźć.